Dzisiaj przykra wiadomość. Matthew Perry, gwiazda serialu Przyjaciele, który przedstawił światu zabawną i charyzmatyczną postać Chandlera Binga w obecnie klasycznym już serialu, zmarł w wieku 54 lat w sobotę 28 października 2023 roku. Według raportu TMZ źródła związane z organami ścigania twierdzą, że aktora znaleziono w domu w rejonie w Los Angeles i wydaje się, że Perry utonął. Raport podaje, że służby ratownicze przybyły do domu w odpowiedzi na wezwanie o zatrzymaniu akcji serca. Aktora znaleziono w wannie z hydromasażem. TMZ informuje także, że na miejscu nie znaleziono narkotyków i nie ma żadnych podejrzeń o udział osób trzecich. Matthew Perry grał postać Chandlera przez cały dziesięcioletni okres trwania serialu Przyjaciele, a mimo że serial był niezwykle popularny podczas swojej emisji w telewizji, to w ostatnich latach zyskał jeszcze większą popularność dzięki dostępności na platformach streamingowych, w tym na Netflix. Obsada serialu spotkała się w specjalnym odcinku Spotkanie po latach na HBO Max w 2021 roku i odwiedziła oryginalny plan serialu, przypominając wiele chwil, które pokochali fani w trakcie trwania sitcomu. Oprócz przyjaciół Perry miał pamiętne role w projektach takich jak Seventeen Again, Jak ukryć 10 milionów, Poślubić czy polubić i Troje do tanga. Wrócił na ekran w serialu Studio 60 autorstwa Aarona Sorkina, a następnie wystąpił w projektach takich jak Żona Idealna, Dziwna Para, Go On i innych. Matthew niedawno też napisał książkę, w której opisał swoje trudności z uzależnieniem od narkotyków w trakcie swojej kariery, zatytułowaną Przyjaciele, kochankowie i ta wielka, straszna rzecz. W książce Perry jest niezwykle szczery co do swojej podróży i w wywiadzie dla magazynu GQ powiedział, że miejmy nadzieję, że jego książka i jego historia mogą pomóc innym, którzy walczą z tymi samymi uzależnieniami, poczuć się mniej samotnie. A uzależnienie Matthew Perry'ego rozpoczęło się po wypadku na skuterze wodnym w 1997 roku, okolice czwartego sezonu Przyjaciół, gdy uzależnił się od Vicodinu. To ostatecznie doprowadziło do nadużywania alkoholu, a aż w końcu często był w stanie kaca w pracy. W roku 2000 trafił do szpitala z powodu zapalenia trzustki spowodowanego nadużyciem alkoholu. To jest książka o wzlotach i upadkach mojej sławy, wszystko tocząc walkę z tym strasznym nałogiem, powiedział Perry. Jest poświęcona wszystkim cierpiącym tam na zewnątrz. Wy wiecie, kim jesteście. I celem jest nauczenie, że uzależnienie może dotknąć każdego, sprawienie, by ludzie czuli się mniej samotni. Musiał istnieć jakiś powód, dlaczego nadal tu jestem, robiąc te wszystkie szalone rzeczy i doszedłem do wniosku, że jest to napisanie książki, która pomoże ludziom, którzy przechodzą albo przeszli to samo, co ja. Poza tym chciałem, aby opinia publiczna zrozumiała, jak trudno jest rzucić nałóg i nie oceniała osób używających. Bo to naprawdę, naprawdę trudne. To nie jest podróż ego ani nic takiego, dodał Perry. To surowa, bezlitosna prawda o byciu uzależnionym. O tym, kto to przeżył. O tym, kto musi to przeżywać codziennie. Praca, którą trzeba włożyć każdego dnia, aby uratować się przed tym potworem, który mieszka w twoim umyśle, jest rzeczą trudną do wytrzymania. Przyjaciół się uwielbia albo nie cierpi, ale dla wielu z nas, którzy na przestrzeni lat zaangażowali się w ten serial, ta wiadomość to jak utrata prawdziwego przyjaciela. Zostanie z nami na zawsze jako uroczy i zabawny Chandler Bing.